Witam Was serdecznie. Ten odcinek jest nagrywany spontanicznie. Chciałem Wam pokazać, jak oddaliśmy nasze Eldorado do, do blacharza. Dlaczego o tym opowiadam? Dlatego, że ja sam nie miałem czasu tego pospawać, a planowany był, teraz już można powiedzieć, był planowany wyjazd na Mazury tym autem, dlatego oddaliśmy w obce ręce do pospawania. No ja tylko mógłbym to zdążyć przyszykować, polakierować i złożyć. Dlatego szkoda było nam czasu odstępować od innych prac i, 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 i wziąć nasze auto. W każdym razie długo szukaliśmy jakiegoś blacharza. W końcu się znalazł przez jakiegoś tam, jakieś tam polecenie. Tą robotę wycenił na dziesięć tysięcy złotych blacharz. Na wszystko się zgodziliśmy. Powiedział, że wszystko będzie idealnie zrobione, tak jak powinno być. No i co? No, na pewno, na pewno nie jest tak zrobione. No nie ma co ukrywać, pewnie widzicie po samym tytule. No w każdym razie chcę Wam pokazać, jak oddaliśmy auto do blacharza i o, zapłaciliśmy mu pieniądze i odebraliśmy auto i w jakim jest stanie i jak do nas wróciło. Dużo ludzi może powiedzieć pewnie, e, jaka płaca, taka praca. W każdym bądź razie to nie chodziło tutaj o jakieś pieniądze i tak dalej. E, blacharz sam zaproponował cenę, e, sam e, zaproponował, powiedział, ile za to po prostu weźmie i tak dalej. No i co? I, mm, no i zobaczycie, jak to wygląda. W każdym bądź razie e, cena tutaj została zaproponowana i zapłacona taką, jaką blacharz sobie zażyczył. To nie jest nasza cena, ja wiem, jakie są jakby ceny na rynku i tak dalej. Powiedziałby piętnaście, to by było piętnaście. W każdym bądź razie tu nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi o jakość wykonania tej pracy. Także zobaczcie sami, jak to wygląda. Patrzcie, auto wróciło od blacharza. Tak wygląda auto od blacharza. Ja to sam oczywiście posprawdzałem. Pokażę Wam najpierw dookoła. Od blacharza, od profesjonalisty blacharza. Po dwóch, dwóch i pół, nie, około trzech miesięcy auto było robione. Pokażę Wam tak o części. Tu są. No. Teraz przejdziemy dokładnie.
O, tak wygląda auto od blacharza. Dobra, teraz zaczniemy może od, od tych mniejszych części. Patrzcie. Błotnik. Jak wygląda błotnik? Mamy błotnik. Popatrzcie tutaj. To jest auto od blacharza. Oczywiście zrobione. Popatrzcie tutaj. Patrzcie, co tutaj się dzieje. O. Patrzcie. Patrzcie, jakie łatki, jakie dziury pozostawiane. Patrzcie tutaj, co się dzieje. To jest auto od blacharza. Dobrze. Przejdźmy teraz tutaj. Patrzcie, jak jest wstawiona blacha. Jedna na drugą. Nie wiem, czy będzie widać. Patrzcie, jedna na drugą. To, to jest błotnik, to jest pikuś. Tylko w każdym razie ciekawe, czy one są, e, były założone i faktycznie spasowane. Zobaczcie, jakie krzywe jest nadkole. Nie wiem, czy widać. Dobra. Przejdziemy teraz tutaj dalej. Listwa oczywiście pokrzywiona. Listw nie. Drugi, drugi błotnik. Patrzcie, co się dzieje. Tutaj co się dzieje. To samo, co z tamtym. Patrzcie. To jest drugi błotnik. No, to nadkole. Patrzcie, jak wygląda nadkole. Jak się, jak się wstawia łatki. O, pod słońce nie widać, a tutaj może. Jak się wstawia łatki. To nadkoli. Patrzcie. Widać. Profesjonalna robota, panie. Drugie nadkole. Przejdźmy dalej. Zobaczcie, co tu się dzieje. Nadkole. Gdzie to jest oczywiście wszystko widoczne. To, i to jest auto kla- klasyk. To są po prostu kpiny. Patrzcie tu. Dobra. Przejdźmy do maski. No z grubsza wam tylko oczywiście pokażę. O, szkoda, nie mam śrubokręta. Patrzcie tu. Auto po spawaniu. Patrzcie, tutaj to ma być listwa aluminiowa. Kurczę, to będzie widać? Nie wiem, czy będzie widać. Patrzcie. Tu się blacha jedna z drugą, patrzcie, co tu się dzieje. No i tutaj jest, ogólnie powinna być ta listwa. Oczywiście ona jest już pokrzywiona, bo ściągali. Tak powinna być. O, tak wygląda maska. Przód maski. Nie wiem, nie wiem, jak oni to robili. Zobaczcie, tutaj pospawał. Tutaj jest dziura. Pod tą listwą. W ogóle nie jest ściągnięte. Zobaczcie. Tu normalna dziura będzie. Przecież to jest... No i tak wygląda. To są wstępne części. Przejdźmy dalej tutaj. Auto od blacharza. Może zaczniemy od środka. Pokażę wam. Ustawiona jest podłoga. Już wam pokazuję. No oczywiście ona tak przyjechało, to taki burdel tutaj by był. Tutaj nic nie było ruszane. Czy nic nie było ruszane. Deskę, uwaga, przetrę, przetrę kamerę.
O. Zobacz, to nic nie było w ogóle ruszane. To tak było. To stało tutaj, oczywiście woda był. Patrzcie, stoi woda. Auto od blacharza. No to może zaczniemy, nie wiem, od tej deski. Patrzcie, co tu się dzieje. Przypomnę, że te, za tą robotę było zapłacone dziewięć tysięcy złotych. dziesięć! dziesięć dokładnie. Tutaj to wiadomo, że dziury. Tutaj wstawił podłogę jakąś. Że to było wstawiane. Kawałek blachy, dobra. Przejdźmy na tył w każdym bądź razie. Tak wygląda tył. Jest polepiony. Z różnych kawałków jest tył polepiony. A. Tak, patrzcie, co tutaj jest. Polepiony. Tam wiadomo, woda stoi. Teraz tu. Patrzcie, jak jest pospawane. Raz. Co tu się dzieje? Tak robią blacharze. Tutaj jest mocowanie do pasa. Patrzcie. Klasyk. Tutaj. Dziu, dziu, następna dziura. Tam jakąś gumą zapaćkane jest. A. Gdzie aż do samego dołu jest gumą zapaćkane. Patrzcie tu. To też coś zapaćkane gumą jest. Dobra. To może co, zaczniemy od drzwi. Jakaś dziura zostawiona. Nie wiem, co to ma być. W każdym razie może tutaj spód. Tak wygląda spód drzwi, jest wstawiony. To oczywiście ten rant to jest, jak tutaj widać, to jest krzywy. To jest typowa krzywizna zrobiona. Patrzcie, jak jest pozaginane. O. Patrzcie tutaj. Teraz. Dziura zostawiona jedna. Patrzcie tu. Następna dziura. To po prostu śmiech to, co to jest zrobione. Ja, ja nie mogłem w ogóle w to uwierzyć. W progach jakieś dziury w ogóle. Tu jakieś... Nie wiem, nie wiem w ogóle co to jest. Wiecie, jak progi są wstawione. <laughs> No wiecie, ja mam trzydzieści lat. Ale to, no nie wiem, gościu, nie wiem, ma coś koło czterdziestki. Normalnie śmiech na sali, zobaczcie, jak poszycie jest wstawione. To jest prosty element do wstawienia. Zobaczcie, patrzcie, jak to jest bańkowane w ogóle. Ja nie wiem, nie wiem, tu, jak można tak w ogóle spieprzyć auto. Kurwa, przecież to jest niemożliwe. <laughs> Bańkowanie, ty. <laughs> To jest kpina, o. To dziury. Tak jest w ogóle zrobione. O, z, zagięcie. Pełna profes-, profeska jest zrobiona. No, teraz przejdźmy. Nie wiem. Chłopakom z Zapkaru to można by było pokazać to. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie spasowane linie są. <laughs> Czy to jest dziecko z przedszkola by lepiej zrobiła tu? Będzie widać? O, łatka na łatce.
Patrzcie, a patrzcie, jakie, nie wiem, kurczę, pod słońce jest. Jakie to są krzywizny. Obstrane. Nad kole. Mam nadzieję, że widać. O, tak jest bardzo, bardzo, bardzo dobra robota. Bardzo, a jeszcze chciałbym bagażnik otworzyć wam, ale nie otworzę, bo, bo kluczyka nie mam. A to tylko z kluczyka można otworzyć. Ale ma dowieść gościu kluczyk. Bardzo dobra robota. Patrzcie. To jest normalny klasyk. Patrzcie tu. O, teraz może to będzie lepiej widać te krzywizny. Patrzcie, co tu się dzieje. Kurczę, nie wiem, czy to widać, czy nie. Będę jechał wolno, mam nadzieję, że to będzie widać. Patrzcie, patrzcie tu, jakie linie spasowane. Wszystko profesjonalna robota. Tutaj to są w ogóle kwadratowe. Te. Dobra. Przejdźmy teraz tutaj. Patrzcie, tutaj też zostało oczywiście bańkowane. <laughs> Patrzcie, dziury. Ja pierdolę. Nie wierzę, patrzcie, co tu się dzieje. Co? Normalnie to jest śmiech, kurwa, co za... No nie wiem, no to, to przecież uczniowie lepiej robią. No patrzcie, a patrzcie, ja tu odgiąłem. Już sobie, patrzcie, jakiś zagięty. Tu był zagięty też rant. Idźcie, patrzcie, co tu się dzieje. Auto jeszcze... <laughs> Auto nawet jeszcze na lakierni nie <laughs> już zardzewiało, patrzcie. Teraz go z powrotem zagnę, tak jak był. O. Tutaj tak był rant, pięknie, ładnie. A ja to odgiąłem. O, to są ranty. Tak wygląda przepiękny klasyk zrobiony. No tutaj jakieś w ogóle wgniecenia. No tak wy wygląda. Podejdziemy teraz jeszcze schylę pod spód. Pokażę wam, jaki spód zrobiony. Teraz. No tutaj to wiadomo, dziury. Jak dziury. Tutaj nad kole młotkiem nastukany, na posrane. Okej. No, coś odpadło z góry. No, patrzcie. Co tu się dzieje. A tu jest ta od góry blacha wstawiona. O, bardzo dobra robota. Z drugiej strony. Patrzcie. Co tu się dzieje. Dobra. Przejdźmy dalej. Przecież to jest w ogóle parodia westernu. A co tu może na tyle pokażę? Patrzcie. Tu macie zapieprzone podłużnice, tu łatka jakaś wstawiona.
Patrzcie. <clears throat> O, tutaj jest zamaziane na jakimś czarnym, czarno. Tutaj na szaro. Tam też dziury. Dziury. Normalnie. Patrz. Co to w ogóle jest normalnie? To nawet nie zostało umyte. Patrzcie, to jest brud wyskrobany, obsrany. Nawet nie jest to wyskrobane, bo... <laughs> Nie rozumiem, że to wszystko wiadomo, że trzeba to sodować, piaskować i tak dalej. <laughs> No ale tu znowu będzie sito, patrzcie. Tu są progi powstawiane. Jak? Nie wiem, czy za szybko. No próg to już jest krzywy w ogóle. Patrzcie tu. Normalna to jest rzeźba. Ten gościu myślał, że chyba na durnia jakiegoś trafił. Albo ludziom tak robi po prostu. I... I myśli, że, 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 że jest wszystko w porządku. Ale chyba coś mu się pomyliło, tym bardziej to jest przez znajomego. Jakiś gościu był polecony. Akurat tym nie wiem, bo to się gdzieś tam tato zajmował, ale przez znajomego. W każdym bądź razie, no to są kpiny i żarty. Kurwa, to, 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 to jest niemożliwe. Oczywiście za tą robotę było dziewięć tysięcy złotych zapłacone. Plus tam jakieś zaliczki. No w każdym razie dziesięć tysięcy wyszło. dziesięć tysięcy złotych. Za całą robotę. Tego. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ciekawe, czy ta szyba jest popalona, czy nie. To w ogóle to wszystko jest chyba zalane. W każdym bądź razie, no co, nie wiem. Znaczy, tam to już jest sito. Nie wiem, czy będzie widać. Widać chyba dziury tam normalne. Coraz mniejsze. No tutaj woda sobie stoi. To wszystko jest, no to jest normalny, czysty i wyłącznie śmietnik. Z tego auta zrobiony jest normalny śmietnik. Pomalował to jakimś gównem, bo nie wiem w ogóle co to jest. No normalnie to jest gówno. Jakieś, nie wiem, po co to było w ogóle malowane. Nie wiem, nie wiem. I teraz może tu będzie widać, jak prosto jest blacha wstawiona. Jeszcze chociaż, żeby to było dobrze pomalowane, a to jest jakimś gównem, pędzlem, wszystkim nasrane. Normalnie pod spodem nie ma nic, wstawił blachę jedną na drugą, nawet wstawił spodu, nie, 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 nie wiem, niczymś nie zapaćkał. Tylko tak o. No, w każdym razie tak wygląda auto, kurwa, od profesjonalnego blacharza.